Sobie disów na Azbesta wczorajsze. Jak ktoś jeszcze nie słucha, to zapraszam do dania suba na kanale tego typu. Tak mówiłem, widzowie fani. Wreszcie może zrozumiecie, przejrzycie na oczy, co Azbest wyczynia. Co Azbest, co Wyko wyczynia. Macie tam wszystko objaśnione na disach. Widzowie fani, no ja powiedziałem, taki człowiek to nie powinien żyć, widzowie fani. A jeszcze nie dobrze wpieprzenie się w komuś życie. No właśnie, widzowie fani. Ja się staram z całej siły, widzowie fani, coś dla was robić. Staram się poradniki tego. Azbest psuje i was miesza w głowie. Azbest i Wyko. A wy dajecie się właśnie wkręcać, że macie tam pretensje. To teraz macie czarno na biało na tych disach. Jak ktoś nie odsłuchał, zapraszam na kanał nasz. Tam są disy, tam są 4 disy porobione, wczoraj porobiliśmy. No i ciekawy jestem, czy Azbest odpowie na te disy. Bo on tam pisał mi, że zrobi na mnie disa. No właśnie. Ale coś wam powiem, mogę się założyć o 500 zł, 600, że on nie zrobi. Nie odpowie. A wiecie dlaczego? Bo to, co on gada, on świadomo gada, żeby was wkręcać, zaufanie. Ale pamiętajcie o jednym. Jak będziecie jego karmić lub Wyko, to was będą wciągnął w to gówno. Później gadacie, piszecie, że jesteście fanami. To dlaczego wy słuchacie Wyko, Azbesta? Tak na przykład było wczoraj na streamie tego typu. No właśnie, zastanówcie się. Poczekajcie chwilę.